Jak y, Polskie Stronnictwo Ludowe patrzy na zachowanie posła Palikota?
No ze smutkiem, tylko tyle mogę powiedzieć. No, mamy konstytucyjny porządek prawny. Głowa państwa i wszystkie organy państwa winny być szanowane. Wadą Polaków jest to, że no my nigdy nie byliśmy przesadnie szanujący władzę, bo te władze zawsze były nie nasze, ale w tej chwili są nasze i trzeba je szanować. Nie można w ten tak, takich słów używać, niezależnie od emocji. To odbieram w kategoriach emocjonalnych, bo w polityce często te emocje biorę górę nad rozsądkiem i to tak,
Ale jednak opanowanie jest y, cnotą w zasadzie dla posła.
no tak, no tak, ale tylko tyle mogę powiedzieć.
No nie powinien nazywać urzędującego głowy państwa.
To, to.
Rozumiem, mam takie pytanie, a jak pan ocenia wczorajszy i przedwczorajszy przebieg Komisji Regulaminowej?
No fatalnie to myślę, że Samobrona, że tak powiem, zjadła elektoraty Samobrony, przepraszam, PiS zjadł elektoraty Samobrony, no ale te nawyki Samobrony zostały. To prowadzi jak...
To znaczy, ale jakie nawyki? No przecież każdy poseł ma prawo przyjść na komisję, na której nie jest członkiem i zadać pytanie w sprawie go interesujące.
Nie, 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 to nie jest w tych, to nie, nie, prawo takie ma, ale nie w takiej kategoriach, gdyby to się tak działo, że na każdą komisję wpadnie banda posłów i będzie...
To nie, nie ma takiego prawa? Panie Przewodniczący, ale kategoria jest ważna.
Nie.
Jednak artykuł dwieście trzydziesty drugi postępowania karnego mówi jasno, że minister Ziobro miał prawo członkowi Biura Bezpieczeństwa Narodowego pokazać dokumenty danej sprawy.
Nie, to rozstrzygnie prokuratura.
To jest...
Przecież nikt nie stawia ministra byłego Ziobrę pod pręgierz, tylko chodzi o to, że, żeby prokuratura mogła prowadzić dochodzenie i niezawisły sąd rozstrzygnie.
No tak to wygląda.
To nie jest tak, że tu się wydaje, feruje wyrok na komisji sejmowej. Ustalenie tylko jest wniosek prokuratora. Jeżeli wpada banda posłów i zagłusza prokuratora, nie pozwala mu dojść do słowa, no to, no to, to jest, to, to jest...
No zagłuszają, bo zagłusza się i ich, prawda? No jeżeli odbiera się prawo głosu, to nie jest tak.
No nie, nie, w żadnych kategoriach nie mogę tego usprawiedliwić.
To nie jest tak.
To jest, to jest skandaliczne.
Rozumiem, dziękuję.